Tym razem pomysł na całego kurczaka. Jak przygotować, żeby był soczysty, smaczny, żeby nie było wrażenia suchego mięsa i żeby nie było też niebezpieczeństwa, że nam się nie dopiecze. Ile piec całego kurczaka? Oczywiście pieczony w całości to dosyć banalna sprawa, ale ja mam zawsze z tym problem, że mięso od kości nie jest doprawione. Dlatego też dzisiaj przygotujemy kurczaka nieco inaczej. Tak jak tutaj leży wyluzowany, dosłownie i w przenośni na talerzyku. Wyluzowany, czyli wycięty jest z niego cały korpus, zostawione tylko dwie kości z podudzia i dwie kości również od skrzydełek. Nic więcej. Czyste, aromatyczne mięso, łącznie z tym, że wyciąłem, zobaczcie, tutaj z udka jeszcze jedną kość. Po to to wszystko, żeby marynata przeszła tu do mięsa i tu do mięsa. Z drugiej strony chciałbym go zabezpieczyć przed tym, żeby się nie wysuszał. Przygotujmy więc aromatyczne masło, które trafi tam pod skórę. Miękkie masło do miski. Majeranek suszony. Może troszeczkę go rozetrzyjmy, żeby ładniej pachniał. Posiekam 3 ząbki czosnku. Chciałbym, żeby czosnek rzeczywiście mocno pachniał. Stary, sprawdzony sposób. Troszeczkę soli i rozcieramy. Do masła. I jeszcze jeden element, który powinien się pojawić w maśle, czyli orzechy. Orzechy pistacjowe obrane rozcieramy drobno. Skórka z cytryny stosunkowo dużej ilości, po to, żeby to wszystko ładnie pachniało, żeby nie była ta marynata zbyt mdła. I na samym końcu coś świeżego, czyli gałązki rozmarynu. Tym razem gałązki rozmarynu bardzo drobno posiekane. Czym drobniej, tym łatwiej je później zjeść. Jeżeli chcielibyście samego kurczaka na przykład zaromatyzować li tylko rozmarynem, to wystarczy wrzucić go w całych gałązkach pod skórę. Ja bym chciał jednak, żeby on tam został na dłużej, a żeby dobrze przegryzł się z całą marynatą, więc drobniutko siekam. To wszystko teraz dobrze mieszamy na jednolitą masę. I teraz możemy już przygotować samego kurczaka. Przekładam go na deskę i delikatnie robimy miejsce pomiędzy skórą a mięsem, tam gdzie ma trafić marynata. I małą łyżeczką, bądź też za pomocą worka cukierniczego, jak wam łatwiej, powinniście tę marynatę umieścić dokładnie tutaj. Najpierw tę skórę oddzielamy od mięsa i teraz wkładamy tam masło i równomiernie naciskając rozkładamy. O właśnie.
Troszeczkę na piersi i delikatnie możemy zrobić dokładnie to samo tutaj z udami. Tak przygotowane mięsko możemy w zasadzie ułożyć w naczyniu. Zrobimy jeszcze jeden element, który spowoduje, że mięso będzie dobrze pachniało. Tutaj przygotujemy marynatę. Sos sojowy w niewielkiej ilości, miód, mniej więcej dwie małe łyżeczki, sok i skórka z cytryny. Wykorzystamy tę samą cytrynę. Kilka gałązek rozmarynu, tym razem dodanych w całości, żeby tylko ten rozmaryn oddał aromat. Nie będę go siekał, wystarczy go delikatnie umyć. W takiej postaci tutaj rozłożyć. Czosnek, plasterki i również, żeby utrzymać klimat azjatycki, świeży imbir. Tym razem w plastrach. On będzie bardzo ładnie pachniał i ten aromat, mam nadzieję, przejdzie do kurczaka. I odrobina oliwy jako jeden z najważniejszych elementów nie tylko tej, ale każdej marynaty. Dokładnie mieszamy. W tak przygotowanej marynacie mięsem do dołu układamy kurczaka. Odkładamy go do lodówki na około 15-20 minut, bo te zabiegi, które przed chwilą zrobiliśmy, spowodują, że całe danie będzie bardzo soczyste i bardzo aromatyczne. Podamy całe danie z pieczonymi warzywami. Marchewka i pietruszka obrane. Upieczymy w całości. Przekroję tylko na pół, żeby doszły razem z kurczakiem. Młode warzywa mają to do siebie, że bardzo szybko się dopiekają. Ta minimalna ilość marynaty i duża ilość wody w samych warzywach w zupełności wystarczy do tego, żeby się nawet nie upiekły, ale pięknie uparowały. Szczególnie jak czymś będą przykryte. Normalnie byśmy je przykryli prawdopodobnie folią aluminiową albo upiekli w żaroodpornym naczyniu, ale dzisiaj przykryjemy je kurczakiem. I ten kurczak będzie gwarancją również tego, że będą miały idealne środowisko do tego, by się uparować. Kilka marchewek, także wzdłuż. Do tego wszystkiego jeszcze jedno warzywo, które moim zdaniem tutaj dobrze będzie się komponowało, czyli młoda kapusta, pokrojona, jak widzicie, w grube kawałki. Może być to kostka, ale wystarczy, że pokroimy ją w grube kawałki. Liście zewnętrzne oczywiście nie wyrzucamy, ale tymi liśćmi wykładam naczynie, w którym będę zapiekał całą potrawę. To wszystko już teraz możemy, no właśnie, zamarynować, ale w marynacie, która jest razem z kurczakiem. Po kilkunastu minutach kurczak dobrze, mam wrażenie, przeszedł wszystkimi aromatami. Musimy teraz dosłownie na chwilę wyjąć go z marynaty, delikatnie.
I w tej marynacie obtoczyć warzywa. Trochę kapusty. I teraz do naczynia, w którym będziemy wszystko zapiekać. Najpierw warzywa. Polewamy jeszcze pozostałą marynatą. I teraz układamy tutaj kurczaka. Skórę z kurczaka tym razem nie polewamy żadnym tłuszczem, żadną oliwą ani masłem. Skórę po prostu delikatnie solimy. Ta sól to gwarancja również chrupkiej skórki. No i teraz jedyne, co powinniśmy zrobić, to wstawić to do piekarnika, ponieważ potrzebny jest jeszcze jeden składnik – czas. Samo przygotowanie tego dania to sprawa bardzo prosta, ale teraz musimy to wszystko zapiec. Pieczemy w temperaturze 180 stopni na początku przez około 30 minut, a później temperaturę trzeba troszkę zwiększyć, żeby tę skórę mocniej zapiec albo skoloryzować. Kurczak do pieca. Po około 40-45 minutach swobodnego, delikatnego pieczenia kurczak, jak jest zrumieniony, możemy chyba być pewni, że jest dobry. Jeżeli z jakiegoś powodu wrzuciliście zimnego kurczaka prosto z lodówki, pamiętajcie, żeby tego czasu zarezerwować sobie troszkę więcej. To bardzo dobrze pachnie i tak, moi drodzy, prezentuje się, moim zdaniem, idealnie upieczony kurczak. Soczysty, z chrupiącą skórką i chrupiącymi warzywami.